Witam serdecznie na ostatniej części paczki z megaliniami. Na ostatnim serialu. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy dzisiaj coś wpadnie, ponieważ na drugim odcinku było naprawdę rewelacyjnie. Zapraszam do nadrobienia zaległości, kto nie widział. Zaczynam teraz z jedenastką. I tu jest ogromny znak zapytania, czy ja coś jeszcze dołożę. Flaming i serce. Jest flaming, flaming, flaming. Serduszko dla wszystkich, którzy śledzą wszystkie części mojego serialu. Diament i auto. Trochę was zbliżę. O! Diamencik i autko. Jest diamencik tutaj. Jest diamencik tu. Tu jest auto. Tu są autka. Diament. Autko. Tu jeszcze flaming się schował. Auto. Dobra, później znajdę. Nie chcę, żeby to za długo trwało. Potem się znajdzie, jak się zgubi. Klucz i ananas. Jest ananas. Tu jest kluczyk. Kluczyk. Klucz. Klucz i klucz. Posypali kluczami. I jeszcze tu. Teraz słońce i pierścionek. Trzymajcie mocno kciuki, żeby coś tu jeszcze dołożyć. Pierścionek. I tu są pierścionki. Tęcza i liść. Tęcza, listek jest listek tu, tu, tu i tu. Tęcza, liść, liść i tęcza, listek i listek. Kolejne to moneta i sakwa. Moneta, sakwa. Jest moneta. Sakwa i monety.
Sakiewka. Moneta, sakiewka, sakwa i moneta. Dwa ostatnie. Zegar i kokos. Tu jest kokos. I nic nie dokładam w jedenastce. Tu się ukryła świnka. I kontrolne są różne. No to teraz dwunastka. Dwunastka. Znowu jak nadrapywałam, nie mam nigdzie pewniaka. Nie wiem, w którą stronę. Tą, dobrze. Flaming i serce. Tu jest flaming. Tu jest flaming. Kolejne to szminka i ananas. Tu jest ananasik. I tu jest ananasik. Teraz szukam wiśnie i piłkę. Tu jest piłeczka, tu piłeczka, tu piłeczki i jeszcze tu. Teraz tęcza i korona. Tu jest tęcza i tu tęcza i korona. Teraz szukam łódź i kłódkę. Jest łódź, jest łódź. Tu jest kłódka, tu jest łódka, tu jest łódka i łódź. I teraz biedroneczka i prezent. Jest biedroneczka, tu jest prezent, prezent, biedronki.
I tu i dwa ostatnie to klapki i klucz. Klapki, kluczyk. Tu jest kluczyk, klapki. W bonusie lustro. I dwunastka też jest pusta. Trzynastka. Przed nami żółwik i serce. Serduszko, żółw, arbuz i flaming. Jest flaming, jest tu. Arbuzik, arbuzik. Tu są arbuzy i tu flaming. Teraz szukam gwiazdkę i kłódkę. Gwiazdeczka, kłódki, gwiazdka, kłódeczka, kłódka, gwiazdka. Dobra, korona i motyl. Jest motylek, tu motylek i to wszystko. Auto, piłka. Jest autko. Autko daje linię. Auto, flaming, kłódka. Auto, flaming i kłódka. No tak, super. Powiem Wam teraz, że natrafiłam na bardzo fajną paczkę. Auto i piłka. A myślałam, że już dzisiaj nic nie dołożę. Auto. Bo drugi odcinek był po prostu rewelacyjny i tutaj znowu coś dokładam. Szminka i winogrono. Winogronko. Szminka, winogrono. Winogronko i szminka. I winogronka. I ostatnie dwa to pierścionek i tęcza.
Pierścionek, tęcza. Gdzieś pierścionek chyba był. Tęcza też, ale to już nic nie dokłada. Nie będę szukać powoli zgubionych symboli. Yy, nie powoli, tylko po kolei, bo to za długo by trwało. Kontrolne w razie czego powiedzą nam prawdę. Tu jest czterdzieści złotych. B B to się zgadza, czyli trzynastka wygrana. Trzynastka w Egaliniach jest bardzo często wygrana według mnie. Tak ja uważam. Czternastka przed nami. No i tutaj naprawdę ogromny znak zapytania. Co dołożę jeszcze? Moneta i zegar. Moneta, zegar. Moneta, zegar. Cytryna, ananas. Czy coś jeszcze wpadnie? To jest pytanie. Dobra, kolejne auto i żółw. Jest autko, jest żółwik. Żółwik i tu są żółwiki. I jeszcze tutaj żółwik. Teraz naszyjnik i arbuz. Jest tutaj arbuzik. Tu jest arbuzik, tu jest naszyjnik. No, łódź i kłódka. Jest łódka. Tu jest łódka, tu jest łódka. Teraz tęcza i winogrono. Tu są winogronka. Winogronka. I tu są tęcze. I ostatnie dwa to wiśnie i korona. Tu są wisienki, wisienki i wiśnie. W bonusie jest świnka. Kontrolne B, H i O, czyli puste. I ostatnia z numerem piętnastym. I potem podsumowanie. Foto i łódź.
Fotołódź. Nie widzę, albo już tutaj oczopląsu dostałam. Arbuz i kłódka. Arbuz, kłódka. Jest arbuz, jest kłódka. Flaming i piórko. Jest piórko. Flaming, piórka. Tu jest piórko. Flaming. Kolejne tęcza i motylek. Tu jest motylek, motylek, motylek i motylek. Sakwa, piłka. Tu jest sakwa, tu jest piłka. Tu jest sakiewka. Teraz kości i pierścionek. Pierścionek. Tu są kości. Pierścionek kości. Pierścionek i pierścionek. Ostatnie dwa to diament i biedronka. Diament, biedronka. Tu były kości, ale tutaj więcej nic nie widzę. W bonusie jest perła za stówkę. I już Wam mówię, kochani, podsumowanie. W dzisiejszym odcinku wpadła jeszcze jedna wygrana w zdrapce numer trzynaście. Ja się nie przygotowałam, muszę tutaj podejść sobie, gdzie odkładałam te wszystkie zdrapki. I tak, na piętnaście sztuk wygrały cztery. Wam oddalę. cztery. Tu jest jedenaście pustych. Wiadomo, puste muszą być. I tak, wygrała Dziewiątka dając dwadzieścia złotych i dolarek. Wygrała siódemka dając czterdzieści złotych. Wygrała szóstka dając stówkę. I trzynastka jeszcze dołożyła dwadzieścia. Czyli trafiły się dwie dwudziestki. Jedna w linii, jedna pod dolarkiem. Jedna czterdziestka i jedna stówka. Czyli ogólnie na trzysta złotych jest sto, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt złotych. Także wydaje mi się, że nie jest źle. Wynik bardzo fajny. Jest dużo więcej niż połowa, bo sto osiemdziesiąt, połowa by była sto pięćdziesiąt. Także na tej paczce straciłam sto dwadzieścia złotych. Zabawy było mnóstwo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ale widzicie, jak to jest. Na piętnaście sztuk trafić tylko cztery wygrane to jest też nie lada szczęście. Jak się by, jak gdyby się kupowało pojedynczo, prawda? O to mi właśnie chodzi. Także szóstka, siódemka, dziewiątka i trzynastka wygrane. sto osiemdziesiąt złotych. Ja jestem zadowolona bardzo. Cieszę się. Mogę się bawić dalej. A jak na razie to chyba sobie z paczkami dam spokój. Chyba że przyjdzie mi do głowy jakiś pomysł, to na społeczności Wam napiszę. Ja mam wielką nadzieję, że Wam się podobało taki test paczki Mega Linie. Życzę wszystkim pięknego, udanego dnia i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!